Walter White to postać fikcyjna, ale jego historia jest częściowo oparta na prawdziwych wydarzeniach. Na przykład w dwa tysiące czwartym roku w Stanach Zjednoczonych zlikwidowano laboratorium produkujące metamfetaminę, które było prowadzone przez emerytowanego nauczyciela chemii. Nazwa serialu Breaking Bad pochodzi z amerykańskiego slangowego wyrażenia, które oznacza wchodzenie w gorsze rzeczy, staczanie się czy złamanie zasad. W serialu pojawia się wiele odniesień do nauki i chemii, a większość procesów chemicznych przedstawionych w serialu jest zgodna z rzeczywistością. Twórcy zatrudnili też konsultantów naukowych, aby upewnić się, że wszystko jest wiarygodne. W pierwszym sezonie serialu Walt nosił zieloną koszulę, symbolizującą jego niedojrzałość i brak doświadczenia w przestępczym świecie. Wraz z rozwojem akcji jego strój stawał się coraz ciemniejszy, co symbolizowało jego przemianę w bezwzględnego bossa narkotykowego. W serialu pojawia się wiele symboli, takich jak muchy, które symbolizują zgniliznę i śmierć, a także motylki, które symbolizują przemianę. Zauważalne są także liczne odniesienia do sztuki, w tym do malarstwa i rzeźby. Często pojawiające się w serialu słowo bitch stało się jednym z najbardziej charakterystycznych wyrazów, wypowiadanym przez postać Jesse'ego Pinkmana. W sumie słowo to pada w serialu ponad sto pięćdziesiąt razy. W jednym z odcinków Walter White nosi żółtą kurtkę z kapturem, która stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów jego stroju. Kurtka ta została sprzedana na aukcji w dwa tysiące dziewiętnastym roku za kwotę ponad trzystu tysięcy dolarów. W trakcie produkcji serialu aktorzy musieli nauczyć się przygotowywać narkotyki. W tym celu zatrudniono specjalnego konsultanta, który nauczał ich, jak działać z substancjami chemicznymi, takimi jak pseudoefedryna. Na potrzeby serialu powstał również specjalny system oświetlenia, który pozwalał na uzyskanie charakterystycznej ciemnej atmosfery. System ten składał się z ponad dwustu lamp i był instalowany na planie przez kilka dni przed rozpoczęciem zdjęć. Walter White nosił swoje charakterystyczne okulary przeciwsłoneczne w serialu ze względu na to, że jego postać cierpiała na zaćmę, która powodowała światłowstręt. Bryan Cranston w wywiadach przyznał, że noszenie okularów pomagało mu w wcieleniu się w postać White'a. W jednym z odcinków Walter White i Jesse Pinkman próbują skontaktować się z Saulem Goodmanem poprzez reklamę w telewizji. W rzeczywistości ta reklama była faktycznie wyemitowana w stanie Nowy Meksyk i wywołała taką samą reakcję jak w serialu. W jednym z odcinków Walter White i Jesse Pinkman ukrywają się przed policją w samochodzie przewożącym ciała. Scena ta była inspirowana prawdziwą historią mężczyzny, który podobno ukrywał ciała w swoim samochodzie przez kilka dni, zanim został aresztowany.
W jednym z odcinków Walter White kupuje sobie piłkę do rzucania, aby ćwiczyć celność. Ta scena była w rzeczywistości improwizowana przez Bryana Cranstona, który rzucił piłką w kierunku kamery, a reżyser postanowił to wykorzystać w serialu. Walter White i Jesse Pinkman nie mieli być początkowo protagonistami serialu. Miały to być postaci poboczne, a głównym bohaterem miał być Hank Schrader, szwagier Waltera. W trakcie kręcenia scen z rozpuszczaniem ciał w kwasie, ekipa filmowa użyła rzeczywistego kwasu, ale w bardzo małych ilościach. Wszystkie sceny były dokładnie zaplanowane i zabezpieczone, aby nie dopuścić do żadnego niebezpieczeństwa dla obsady i ekipy. W trakcie kręcenia scen z maszyną do gotowania metamfetaminy, ekipa filmowa korzystała z prawdziwej maszyny do gotowania, która została zaprojektowana specjalnie na potrzeby serialu.